Witam serdecznie na kanale Pyszny Zakątek. Dziś kolejna inspiracja, jak zwykle prosty, ale i zdrowy deser do wykorzystania również na przykład na diecie keto. Bardzo proste składniki, listę jak zwykle znajdziecie pod filmem. Przejdźmy teraz do wykonania. Jedną tabliczkę czekolady gorzkiej skruszam na mniejsze kawałki i dolewam trzy łyżki śmietany trzydziestoprocentowej. Czekoladę ze śmietaną ogrzewam na małym ogniu do rozpuszczenia czekolady. Potrwa to dosłownie chwilkę. Do tej masy czekoladowej dokładam jedną sporą łyżkę masła. Ta polewa jest jeszcze ciepła, więc masełko nam się też w tym ładnie rozpuści. Kiedy składniki są już ładnie rozpuszczone, dokładam dwieście gramów orzechów mielonych. U mnie są to orzechy włoskie. Dokładam to na dwie części i sukcesywnie mieszam. Następnie dwie takie czubate łyżki sera mascarpone. I tak naprawdę zostaje nam tu nic więcej jak połączenie tych składników. Masa jest już jednolita. Musimy ją teraz schłodzić, czyli wstawiamy do lodówki na mniej więcej dwie godziny. Po, wy-, po wyjęciu z lodówki, po tych około dwóch godzinach, masa jest już stabilna, gotowa do formowania. E, szykujemy, e, takie składniki suche do obtoczenia naszych pralinek. Ja użyłam takich, które lubię najbardziej, czyli ciemne kakao. W drugiej miseczce są to wiórki kokosowe, a w trzeciej miseczce są to orzechy mielone, dokładnie te same, które użyłam wcześniej do masy czekoladowo-orzechowej. Teraz formuję kulki mniej więcej na wielkość orzecha włoskiego i będę je otaczała w tych suchych składnikach po kolei, to już w zależności od tego, czy, jakie lubicie. Tak naprawdę uzyskujemy już teraz gotowy produkt. Zostanie nam tylko schłodzenie tych kulek, ponieważ tak naprawdę one najlepiej smakują po wyjęciu z lodówki. Możemy je podawać w całości, możemy je przekrawać na pół. Wyglądają znakomicie też po przekrojeniu, więc zachęcam do wypróbowania tego przepisu. Jest naprawdę bardzo prosty, a tak jak wspomniałam, i również zdrowy.
Czy to na diecie, czy dla dzieciaków, bardzo chętnie też je zjadają. Pozostawcie komentarze, jeśli film Wam się spodobał, albo jeśli macie jakieś inne sugestie. Życzę Wam smacznego, zachęcam jeszcze raz do wypróbowania przepisu i z tego miejsca pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia.